Witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzimy do Was z vlogiem. No i tutaj widzicie, jak Kicia bawi się taśmą. Wyszłam z kotkiem trochę na dwór. Oczywiście muszę go pilnować i psiaki są zamknięte. Ona się tam gdzieś schowała w choinki, nie wiem, czy ją teraz zobaczycie. Tam sobie siedzi. O. Ona jak u nas jest, to jest chyba dopiero drugi raz na dworze. No ale to jednak trzeba ją pilnować. Kicia chciała wejść na drzewo, ale jednak zrezygnowała, zeskoczyła. Coś sobie chyba znalazła do upolowania tam. Ona mega lubi polować na Lunę. I Lunie to już trochę przeszkadza. No ale staram się, żeby właśnie nie pozwalać kotu polować na Lunę, bo jak Luna macha ogonem, to wiecie, ona ma taki dłuższy ogonek i te frędzelki są zachęcające dla kota. Ona się tu schowała. I ogólnie to Wam nie mówiłam, ale mam w pokoju mały remont. Były malowane ściany, sufit. Ściany na ten sam kolor, po prostu odnowione. I tutaj, gdzie miałam regał z książkami, to były tutaj po prostu zasłonięte te miejsca po tych zawieszeniach. I tam, gdzie było lustro też, bo chcę trochę zmienić. Kot tam w tle miauczy, bo chce wyjść na dwór, ale nie mogę go już wypuścić, bo już tutaj kombinował i prawie wyszedł z ogródka. No i będzie mały remont. Tutaj teraz właśnie wycinam Te pianki pod spód. No i tutaj zmienione właśnie były panele na takie jaśniejsze. Na razie mebli nie zmieniam, bo zmienię je dopiero w przyszłym roku. Myślę, że około tak czerwiec, lipiec, coś takiego. No ale moje panele były strasznie porysowane od krzesełka na kółkach. No i też miały już kilka lat, albo nawet z 10. Także już wypadało je zmienić. Muszę dokupić jeszcze krzesło, bo na pewno muszę wyrzucić tamto na kółkach, żeby znowu się nie porysowały. No ale biurko myślę, że przestawię gdzieś indziej, bo też będę chciała sobie zrobić tak, że przemeblować trochę te wszystkie rzeczy. No już biorę się dalej do pracy. Ja wyszłam właśnie na taras i przyrządzam psiakom i kici obiad. Tam już słychać zza okna, jak ona miauczy, bo właśnie stoi na parapecie i widzi, że szykuję jedzenie. Tutaj mam 1/4 puszki jeszcze. No i wzięłam tutaj nową. Czystego oczywiście. Olej z łososia nam się aktualnie skończył i nie otwieram następnego, bo w ramach współpracy z firmą Hemplab dostaliśmy olejki z serii Pets. Przygotowuję osobny materiał na temat tych olejków i tam Wam dam znać właśnie o jego właściwościach, zaleceniach i działaniach.
Jest już godzina 7:20, ja niedawno wstałam. No i szykowałam sobie śniadanie, ale oczywiście w międzyczasie muszę jeszcze dać śniadanie Kici, bo mi nie da spokoju, jeśli ona pierwsza nie dostanie. Także tutaj już jej nakładam mokrą karmę. I pójdziemy jej zanieść. Kicia dostała już jedzenie i ona ogólnie aktualnie w łazience ma kuwetę i miski. No w sumie w łazience jest zamykana tylko na noc, bo tak to chodzi po całym domu. No właśnie musiałam ją wynieść na te 3 dni, właśnie jak miałam remont, a dzisiaj myślę, że już ją przyniosę do siebie. Jeśli chodzi o mój pokój, to są już położone panele i listwy. No tak jak Wam mówiłam już wczoraj, że pomalowane ściany i sufit. No i tutaj już były poznoszone moje meble i trochę rzeczy. Resztę rzeczy mam w sumie w pudłach i torbach jeszcze w innych pokojach, ale myślę, że dzisiaj się zajmę tym całym przenoszeniem i postaram sobie to jakoś tutaj ułożyć w pokoju. Na razie mam tutaj takie krzesło, bo muszę sobie po prostu zamówić jakieś. Myślę, że sobie zamówię jakieś takie, wiecie, zwykłe, coś w typie fotela takiego bardziej miękkiego. Ale jeszcze nie wiem. Myślę, że jak mi przyjdzie, to Wam pokażę. Obrót. Proszę. Jeszcze jeden obrót. Brawo. Super piesek. Zostaw. Okno, okulary. Okej. Brawo. Super, Nanejko.
Robię też śniadanie dla królika. Tutaj już sobie wzięłam miseczkę. Jeśli <laughs> chodzi o ziółka, które aktualnie mamy, to jest to babka lancetowata, jeżówka i jeszcze tutaj mam takie zioła podstawowe z Herbal Petsa. One mają właśnie taki miks różnych ziółek i tutaj na przykład mamy jeszcze korę wierzby, korzeń cykorii, no i takie różne fajne dodatki. My dawno właśnie nie mieliśmy żadnych ziółek z Herbal Petsa, więc pomyślałam, że może teraz mu to otworzę. No bo on raczej na co dzień właśnie je te ziółka. Jeszcze ostatnio mieliśmy dwa inne, ale właśnie już zjadł. Na razie nie dokupuję, ponieważ trochę mamy. No więc może otworzę mu te. Mam tutaj bananka liofilizowanego z firmy Suszu. Jak widać, to kot bardzo chce wyjść na dwór. Kci, kci, przestań, kotek. Nie wolno. I wspina mi się po moskitierze. Ale no niestety nie mogę go teraz wypuścić, bo wczoraj prawie przeskoczył do sąsiadów. No i to nie jest jednak za bardzo bezpieczne. Na początku sobie spokojnie chodziła, jak wam nagrywałam, no a później wzięła rozbieg i w ostatniej chwili ją złapałam, no bo już zaczęła przeskakiwać na drugą stronę ogrodzenia. No już!
No już, Kiciu. Nie wolno na dworek, wiesz? Wzięłam jej najmniejsze szelki, jakie mam w domu, ale one niestety były za duże i spokojnie sobie z nich wyszła. No, chcę wyjść bardzo na dwór. No ja wiem, Kicia, że ty chcesz wyjść, ale nie możesz. Ty Spidermanie mały. Nie możesz, Kiciu. No już. No chodź. Nie wolno, Kiciu. Wracając jeszcze tutaj do jedzenia dla królika, mamy tutaj Versele-Laga Complete. Już jej nam tutaj zostało w sumie niewiele, będzie trzeba domówić. Ja mu to tak troszkę mieszam bardziej. Może przesypę mu to do pojemniczka, bo jak już nie ma z nami okruszka, to te pojemniczki stoją puste, bo zazwyczaj była tutaj jego karma albo jakieś takie drobne przysmaki. No ale teraz właśnie nie wiem za bardzo, co z nimi zrobić. Może wezmę na jakieś rzeczy dla siebie, no bo raczej w sumie nie są mi potrzebne dla królika, bynajmniej w takiej dużej ilości. A więc tutaj naprawdę mega mało zostało tego na kilka dni, bo ja ogólnie mu nie daję tak, że na przykład całą miskę, tylko dorzucam mu właśnie po kilka granulek do ziółek. On bardzo lubi tą karmę, ale właśnie podstawą są ziółka, więc używam tego jako taki mały dodatek. No ale i tak w sumie dostaję ten granulat codziennie, więc no będzie trzeba domówić, tak jak już wspominałam. Ja już się będę z Wami żegnała. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to będę bardzo wdzięczna za łapki w górę. No i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!